Jednym z pytań, jakie zadali mi prowadzący pytanie na śniadanie, było po co w ogóle do tej wody się włazi, te Wimy Hofy, oddechy, ekspozycję na zimno robi. I jakby to wideo nie będzie o Wimie Hofie czy Wimie Hofie, tylko o tym pytaniu w sumie po co, dlaczego coś się robi. Jest książka Start with Why, zacznij od swojego dlaczego. Lubię pytanie po co, no bo teraz pytanie, po co ja w ogóle w tej telewizji tutaj byłem? Odpowiedź jest prosta, dla przygody i dla materiałów, które później mogę użyć do promocji siebie. Nie? Po co robię Wimy Hofy? Żeby poprawić moją odporność i zwiększyć szansę na to, że nie będę chorował, albo gdy choruję, żeby szybciej sobie organizm mógł z tym poradzić. I to pytanie, po co? I teraz, gdy chcesz iść do telewizji, na przykład tutaj, no to znowu jest pytanie, po co tam idziesz? I niektórzy nie widzą w tym wartości, a wartością może być przygoda. Niektórzy widzą w tym wartość biznesową, ale ona może się w ogóle nie zadziać i to może być wartość, którą dopiero sobie trzeba wygenerować później. I to pytanie po co, czyli po co to przyjechałem do Warszawy? Żeby spotkać się z dwoma fajnymi przedsiębiorcami i przy okazji być tutaj, a nie odwrotnie. Po co działam w internecie? Po to, żebym mógł budować firmę, rozwijać zasięgi, które przekładają się później na sprzedaż, na relacje i jedną z efektów właśnie jest to, że w tej telewizji byłem dzisiaj. To jest efekt tego, że działam w online'ach. Jeśli nie ma telewizji, to może dlatego, że nie macie w internecie i tak dalej, i tak dalej. Czyli po co? Czyli ja działam w internecie po to, żeby spotykały mnie okazje, propozycje, ciekawe przygody, które by się w ogóle bez tego, że jestem wyeksponowany w internecie, nie działy. Po co codziennie wideo wrzucam tam co drugi dzień czy kilka wideo w tygodniu? Żeby zwiększać szanse na to, że te okazje będą mogły mnie odnaleźć. I to procentuje tym na przykład, że to społeczność podsyła mi ciekawe rekomendacje książek, podsyła mi ciekawe spotkania, ciekawe osoby. Dzięki internetowi Szymon nas odnalazł i pracujemy razem już od dobrych kilku miesięcy i połączył nas czas pandemii, bo wtedy zaczęliśmy jeszcze z sobą bardziej intensywnie działać. Więc ja tworzę treści po to, żeby takie postacie jak Szymon na przykład nas znajdowały i mówiły puk, puk, hej, czy możemy razem coś podziałać. I na większość tych propozycji jest nie, bo są to propozycje bez wartości i słabe, a Szymon czy Piotrek tak zrobili puk, puk i dołączyli do zespołu osmpower. Pamiętam, jak nagrywałem takie wideo rok temu, gdzie mówiłem o fajnych osobach w osmpower, które dołączyły do nas, są super wyjątkowe. <laughs> I od publikacji tego wideo wtedy te dwie osoby się zwolniły. I to było super ciekawe. Takie wow, więc teraz pytanie, czy Szymon i Piotrek się przejmą i się zwolnią. Mam nadzieję, że nie, bo będzie mi wtedy przykro. Że nie będzie mi przykro, będę czuł stratę przez pewnie kilka godzin i później zastąpimy te osoby kolejnymi. Sorry Szymon, tak to wygląda, ale Szymon też ma tego świadomość. I te rzeczy też mnie uczą tego, że rozstania pojawiają się cały czas. A to wszystko się bierze z internetu. To wszystko się bierze z internetu. Pewnie teraz, gdybym szukał żony, to bym ją znalazł w internecie. Czyli tam, gdzie jestem najbardziej aktywny. Nie, nie, nie szukam żony. Mam jedną super i Jest super. Okazje, które się pojawiają w internecie. No, COVID pokazał, że jak jesteś w internecie, w biznesie online'owym, to znacznie łatwiej Ci będzie przetrwać. Dzięki temu, że działaliśmy ostro w internecie ostatnie miesiące, mogłem wypłacić duże bonusy dla mojego zespołu, które były efektem sukcesów wygenerowanych razem. I to jest mega fajne, że dzięki internetowi możesz takie rzeczy robić. I to jest moje po co, dlaczego działam w ogóle w internecie, a co będzie, jak internet się skończy, albo go wyłączą, albo coś innego tego typu się stanie, to relacje dalej pozostaną. Jeżeli algorytm uzna, że treści Osmana są nieciekawe, no to moja społeczność i tak będzie szukała mnie, gdzie ja jestem i znajdą mnie może w jakimś forum, blogu, jakimś niszowym portalu, ale tam właśnie będę. Po co to robię wszystko? Żeby było mi jeszcze łatwiej w życiu dowozić wartość i dzielić się tym, co potrafię robić, niektórym dając inspirację, niektórym how to, niektórym miks wszystkiego, niektórym rozrywkę, niektórym pożywkę do hejtu, jak ktoś tego potrzebuje, ale long story short, do tego, żebym mógł się rozwijać i realizować jako twórca, artysta, przedsiębiorca i tak dalej. Pozdrawiam, TVP, lecimy dalej.